Ktoś może pomyśleć, że po prostu robimy okna, ale to nieprawda. Robimy o wiele więcej. Z czym kojarzy nam się rodzina? Bezpieczeństwo, ciepło? No właśnie. Patrząc z tej perspektywy, rzeczywiście robimy i dajemy o wiele więcej.
Chcieliśmy zbudować coś, co będzie miało znaczenie. Coś, co da ludziom radość, co będzie trwało latami. Mąż zaproponował, zbudujmy fabrykę okien. Niby zwykły przemysł. Ale przez te wszystkie lata nieraz obserwowaliśmy radość naszych klientów, dumę. Patrzyliśmy na nieustannie rosnącą fabrykę, na coraz większy zespół pracowników, bo to ludzie są dla nas najważniejsi.
Fabryka Okien Empol powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Jest firmą rodzinną. Wszystko zaczęło się od Ewy i Mieczysława Siubów. Po ponad dwudziestu latach ta rodzina jednak znacznie się powiększyła. Największe dzieła architektury to dziś najczęściej szkło i aluminium. Materiały, które dają architektom mnóstwo możliwości. Materiały, które nam pozwalają spełniać marzenia.
Bardzo nie lubimy, kiedy wykonawca mówi nam, że czegokolwiek nie da się zrobić. Dziś w niepamięć odeszły już okna sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt albo powiększane o dziesięć centymetrów co każdy wymiar. Dzisiaj to, co zaprojektujemy u nas w komputerze, pojawia się w rzeczywistości dokładnie takie, jak zaprojektowane w wirtualnej rzeczywistości. Czyli możemy dostać każde okna w każdym wymiarze, w każdym formacie i kształcie, jaki tylko zaprojektujemy. Okna są szyte na miarę jak garnitur.
Winston Churchill twierdził, że najpierw to my kształtujemy nasze budynki, a potem one kształtują nas. My stale zmieniamy nasz świat poprzez nasze realizacje, a na przełomie ponad dwudziestu pięciu lat mamy się czym pochwalić. Realizujemy obiekty w przeróżnych lokalizacjach na terenie praktycznie całego świata, zaczynając od Europy przez Stany Zjednoczone, Australię. Nie ma teraz projektów, których nie bylibyśmy w stanie zrealizować. Najwyższa jakość produktów oraz kompleksowa obsługa klientów, właśnie na to od zawsze kładliśmy nacisk. Nasza produkcja jest połączeniem najlepszych rozwiązań technologicznych z doświadczeniem najlepszych ludzi, bez których żadna maszyna sobie nie poradzi.
Klienci najczęściej trafiają do nas z polecenia i to jest chyba dla nas najlepszy komplement i satysfakcja z pracy. Klienci nam ufają, bo postawiliśmy na rzetelność i wiarygodność.
Bardzo duży nacisk kładziemy na analizę potrzeb i spełnianie oczekiwań. Dzięki takiemu indywidualnemu podejściu jesteśmy w stanie sprostać nawet najbardziej wygórowanym wymaganiom.
Dzięki takiemu podejściu zaufali nam najlepsi producenci na rynku. Firma Schüco, która dostarcza nam profile okienne, oraz firma Winkhaus, dostawca okien.
Empol jest jedną z nielicznych fabryk, która ma certyfikaty Premium Partner firmy Schüco, zarówno w produkcji stolarki z P V C, jak i aluminium. To oznacza, że nie mamy żadnych kompleksów nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Każdego dnia nasze ciężarówki dostarczają setki okien w każdym zakątku Europy. Nasi specjaliści je instalują tak, aby być do końca pewnym ich jakości i parametrów użytkowych. To jednak już końcowy etap, a wszystko zaczyna się tutaj. W fabryce pod Wrocławiem, gdzie najnowocześniejsze technologie łączymy z wiedzą, doświadczeniem i kunsztem naszych specjalistów.
Za nami już ponad dwadzieścia lat rozwoju, zmian, nieustających poszukiwań nowych rozwiązań. Firma Empol przebyła w tym czasie niezwykłą drogę. Doprowadziła nas do miejsca, w którym mamy bardzo wiele powodów do dumy.
Ten najnowszy powód do dumy to nowa fabryka, do której przenieśliśmy produkcję w dwa tysiące osiemnastym roku. W pierwszym etapie została oddana nowoczesna hala produkcyjna wraz z magazynem oraz zapleczem socjalno-administracyjnym o łącznej powierzchni osiem tysięcy sto metrów kwadratowych wraz z pełną infrastrukturą oraz wyposażeniem. W planach jest także biurowiec i kolejne hale produkcyjne, aby ciągle podnosić jakość i komfort pracy, tak aby Twoje bezpieczeństwo i Twoje ciepło sprawiało Ci radość przez lata.